Dzień dobry Państwu, 24 października, sobota. Jesteśmy w strefie czerwonej, koronawirus trwa, COVID-19. <clears throat> To jest ścieżka rowerowa 2020. Nie ma ludzi, ale jest. Poglądajcie ścieżkę rowerową. To jest już ostatni dzień października. Dzisiaj w nocy z trzeciej na drugą przesuwamy czas. O godzinę dłużej śpimy dzisiaj. Dzisiaj właśnie jest czas zmieniany. Mamy jesień już. Tam daleko widzicie drzewo żółte. I już troszeczkę powiewa zimnem. No i tyle wam powiem. I spotkamy się tutaj już za rok 2021. 2021 się spotkamy. Od połowy kwietnia już na pewno będzie ciepło i będziemy jeździć rowerami. Zapraszam serdecznie. Ci, którzy jeżdżą w zimie, to niech sobie jeżdżą, bo w zimie jest nieprzyjemnie jeździć, bo jest zimno. To brzydko się jeździ w zimie, nieprzyjemnie. No i tyle wam chciałem pokazać tej ścieżki rowerowej z tej strony od osiedla słonecznego. Tutaj zawsze mówię ulica Wielskiego. Drzewa są żółte. No to proszę Państwa, będziemy kończyć już ten film na dzisiaj. Kolejny film na pewno się jeszcze w przyszłości pojawią. Nie wiadomo kiedy. I życzę, żeby w tym roku 2020 na 2021 nie było w ogóle śniegu. Śnieg jest nam w ogóle niepotrzebny w Polsce. Śnieg może być tylko w Zakopanem. Pozdrawiam moich fanów serdecznie ze ścieżki rowerowej B. Jest godzina 13:52. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Jeszcze kilka poglądajcie sobie. Cześć. Tam daleko gdzieś jedzie rowerzysta jeszcze, z tego co wiem. Popatrzcie na ścieżkę rowerową w Chełmie. Bo się powoli zmienia. <clears throat> No, oglądamy. <clears throat> Troszeczkę wieje wiatrem, ale jeszcze da się w miarę posiedzieć. Rowerzysta właśnie jedzie. W krótkich spodenkach. Rowerzysta pojechał w krótkich spodenkach. Ale wiatr wieje taki zimny trochę. Dziękuję Wam za uwagę. Do widzenia. Życzę miłego dnia jeszcze raz. Dzisiaj jest sobota. Ciao, ciao.